Radio Kraków.
Jacek Bańka, dzień dobry. Gościem Radia Kraków jest dzisiaj Bogusław Sonik, poseł Platformy Obywatelskiej. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry.
Panie pośle, Komitet Organizacyjny Igrzysk Europejskich potwierdza, że sportowcy rosyjscy i białoruscy nie wystąpią w Małopolsce. Co więcej, jest to stanowisko potwierdzane przez Stowarzyszenie Europejskich Komitetów Olimpijskich E O K. Czy E O K to, to nie M K O L? Zdanie nie zmieni?
No nie sądzę, bo to już mało czasu jest przecież, koniec czerwca, więc sądzę, że nie zmieni. No tutaj jest sytuacja taka, że rosyjscy i białoruscy sportowcy są jakby wpisani w propagandę reżimu, prawda? No to zawsze sport był e, narzędziem do, do promocji tych dyktatur, tak jak w N R D, prawda, było. I, e, i trzeba sobie z tego zdawać sprawę i nie powinno się ustępować. No, aczkolwiek jak chodzi o M K O L, to tutaj słyszałem wypowiedzi ministra sportu, który jakby niuansuje to, twierdząc, że tam będzie pewnego rodzaju deklaracja moralności, że będą ci sportowcy rosyjscy, białoruscy musieli potępić agresję Rosji na Ukrainę i wtedy ewentualnie mogliby występować. Więc widzę, że próbują niektórzy znaleźć jakieś rozwiązanie.
Czyli raczej wyklucza, czy, czy nie wyklucza pan takiej sytuacji, że, że to, co zrobił M K O L, to jest początek sekwencji. Tą kolejną decyzją będzie dopuszczenie zawodników rosyjskich, białoruskich już do igrzysk w Paryżu, co by się wiązało z tym, co się będzie w Małopolsce dziać za kilka miesięcy.
No, prawdopodobnie tak, dlatego że M K O L też jest pod presją. Proszę pamiętać, że to nie Europa tam dyktuje warunki, ale jest, są kraje afrykańskie, które inaczej patrzą na, na Rosję. Niektóre kraje południowej Ameryki tak samo, więc, więc raczej będzie to zmierzać w takim kierunku, żeby znaleźć rozwiązanie, no, umyć ręce po prostu jak piła, i M K O L powie, no dobra, to niech startują już tylko w indywidualnych sportach pod neutralną flagą.
To pokazuje, jakie są wpływy rosyjskie w samym M K O L-u?
No pokazuje, w, tak, no na pewno, bo już federacja bokserska i, i tenisowa przecież, która jest pod wpływem Rosji, również i finansowym, dopuszcza tych sportowców do, do zawodów.
I taka decyzja M K O L-u oznaczałaby, że w Małopolsce odbywałyby się te, te, znaczy tak czy inaczej odbywać się będą kwalifikacje do Igrzysk Olimpijskich w Paryżu, no ale ci zawodnicy rosyjscy i białoruscy teoretycznie w tych kwalifikacjach powinni wziąć udział. No to co wtedy powinno zrobić państwo polskie?
E, No, my nie, na pewno nie zgodzimy się na to, nie, nie powinno się zgodzić na, na ich występ w żadnym wypadku. Natomiast z tego, co słyszałem, to Rosja szuka takiego rozwiązania, żeby oni te kwalifikacje w azjatyckich krajach zaliczali.
Czyli może być tak, że, że niektóre z tych zawodów planowanych w Małopolsce stracą rangę kwalifikacji do mistrzostw, przepraszam, do, do Igrzysk Olimpijskich w Paryżu.
Niewykluczone, że tak będzie. Tym niemniej trzeba się cieszyć z tego, że będą tu zawody wysokiej rangi i Kraków na tym zyska.
A jak ważne dla, dla Rosji jest no właśnie to, że, że sportowcy pojawiają się na tego typu imprezach. Jak to wykorzystuje?
No, Rosja oczywiście umie to wykorzystywać, bo nawet były takie zdarzenia, że tam, gdzie oni mieli występować pod neutralnymi flagami, występowali w koszulkach, w strojach koloru flagi rosyjskiej, prawda, więc szukali takich obejść, więc dla Rosji na pewno to jest istotne. Tym niemniej w sytuacji, kiedy byliby zagrożeni i mieliby nie występować, no to znowu podniesie się atak Kremla po prostu na spisek wymierzony przeciwko wspaniałej i świetnej Rosji.
Panie pośle, to zostawmy igrzyska, zostawmy sprawy związane z wojną w Ukrainie. Czy bardzo dobre sondaże Konfederacji i wizja wspólnych rządów Prawa i Sprawiedliwości Konfederacji to sygnał alarmowy po stronie opozycji?
Wie pan, no to jest sygnał alarmowy jakby dla wyborców przede wszystkim, prawda, że, że tutaj dość niebezpieczna partia, jaką jest Konfederacja, rośnie, rośnie w siłę jako partia buntu, prawda? Młodzi ludzie szczególnie przechodzą i sympatyzują z, z tym ugrupowaniem. No i znając ich poglądy i słysząc również w Sejmie występy czy Brauna, czy posła Brauna, czy posła Korwin-Mikke, no to można się obawiać jak najbardziej po prostu ich wpływów w jakimkolwiek układzie rządzącym.
Skąd są te główne przepływy wśród wyborców? Gdzie zyskuje to poparcie przede wszystkim Konfederacja w pana ocenie? Komu ubywa?
No, widać, że ubywa ruchowi Szymona Hołowni, więc myślę, że to jest rodzaj takiego ruchu, który wyniósł do, do Sejmu przed parę laty Kukiza, prawda? Czyli to jest młodzi ludzie, którzy szukają partii buntu po prostu i przeciwko establishmentowi, bo przemawia do nich ta wizja, którą ma Konfederacja, że tutaj są dwa już mastodonty, prawda, stare ugrupowania, które <clears throat> mierzą się ze sobą od lat, a Konfederacja przedstawia się jako partia stosunkowo nowa, gromadząca młodych ludzi, którzy Jasno i precyzyjnie mówią nie Unii Europejskiej, nie polityce socjalnej, stawiają na indywidualne, indywidualny rozwój gospodarczy. No i to jakby przemawia po prostu niskie podatki do, do tego młodego elektoratu.
Ten kontekst Polski dwa tysiące pięćdziesiąt jest o tyle ważny, że, że tutaj, jeśli chodzi o, o, o pana, to, to, to nie wiadomo, czy, czy, czy listy będą Platformy Obywatelskiej, z której pan wystartuje do, do parlamentu, czy może z list tej koalicji polskiej połączonej z Polską dwa tysiące pięćdziesiąt. Czy, czy już pan zdecydował?
I jestem członkiem Platformy Obywatelskiej, wypełniłem stosowny formularz, który był wymagany do końca lutego, aby zgłaszać swoje się do, do wyścigu wyborczego, więc czekam spokojnie na reakcję ze strony mojej partii.
Choć nie brakuje i takich głosów, że, że listą Koalicji Polskiej też byłby pan zainteresowany.
Wie pan, no tutaj mamy szerokie spektrum po stronie opozycji. Na pewno ta propozycja Polskiego Stronnictwa Ludowego, która jest stonowana i bardziej konserwatywna niż pozostałe ugrupowania, no jest interesującym programem na przyszłe, na najbliższe wybory.
Czyli nie wyklucza pan żadnej z tych opcji? Dwóch.
Już powiedziałem, co miałem powiedzieć.
<laughs> Już pan powiedział. Na, na koniec jeszcze zamykając sprawę tych sondaży, przede wszystkim Konfederacji, czy w takim razie ten powrót do, do dyskusji o, o, o wspólnej liście jest już całkowicie zamknięty? Czy, czy wobec tej wizji, no właśnie, wspólnych rządów Prawa i Sprawiedliwości i Konfederacji jednak opozycja siądzie jeszcze raz do stołu? Czy to jest zupełnie wykluczone?
Wie pan, ja tutaj osobiście od, od zawsze mówiłem, że to jest nierealne po prostu wspólna lista. Mieliśmy tego przykład w wyborach europejskich i tutaj należy budować szerokie spektrum i dwie listy po prostu e, pozwolą e, na przyciągnięcie zwolenników e, tych ugrupowań silniejsze i mocniejsze niż taki wspólny konglomerat. Więc to raczej odłóżmy do lamusa ideę wspólnej listy.
To jeszcze na koniec pana zapytam o, o dyskusję już typowo krakowską, związaną z nowym cennikiem biletów M P K, a także z, z transportem zintegrowanym. To jest pytanie do pana, no, mieszkańca przecież metropolii krakowskiej, ale funkcjonującego głównie w Krakowie. To jest pytanie o to, czy i w jaki sposób przyjmie się ten transport zintegrowany w Krakowie, no bo ta ostatnia propozycja to jest taka, że bilet zintegrowany będzie opcjonalny, sto pięćdziesiąt dziewięć złotych dla, dla mieszkańców Krakowa i dwieście dziewiętnaście na wszystkie strefy dla mieszkańców, na, dla mieszkańców metropolii krakowskiej.
No i pan, myślę, że to jest rozsądne, żeby dać możliwość wyboru, prawda, żeby ci, którzy nie chcą korzystać, czy nie korzystają w ogóle z kolei, mogli kupić bilet tańszy tylko na komunikację miejską. Ale trzeba pamiętać o tym, że Kraków ma doskonale zorganizowany transport.
I wyróżnia się na tle Polski. I to trzeba, o tym trzeba również pamiętać, kiedy, no, kiedy będziemy musieli wyłożyć te dziesięć złotych więcej.
Czyli wynika z tego, co pan powiedział, że Kraków ma, ma na tyle dobry transport zbiorowy, że nie, że nie potrzebuje kolei dodatkowo, tak?
Że zasług... Nie, nie, nie. Chcę powiedzieć, że akurat bilety zintegrowane uważam, że to jest dobry pomysł, prawda? I ta kolej aglomeracyjna jest bardzo przydatna i pomocna. Generalnie tylko powiedziałem, że cały transport jest dobrze zorganizowany. W związku z tym kwestia różnicy, czy to ma być dziewięćdziesiąt czy sto złotych, tych dziesięć złotych, nie powinna odgrywać aż takiej roli. Jest, powinniśmy się czuć usatysfakcjonowani faktem dobrego, dobrej organizacji komunikacji.
No i taka jest ta ostatnia propozycja, nie osiemdziesiąt, a dziewięćdziesiąt złotych za ten najpopularniejszy sieciowy bilet. No ale wszystko rozstrzygnie się w przyszłym tygodniu. Bogusław Sonik, poseł Platformy Obywatelskiej. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam słuchaczy i słuchaczki.
Radio Kraków.